Pociąg ekspresowy z Myszkowa do Krakowa odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Pociąg objęty jest całkowitą rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność.
Nic mi się nie chce.
A w sumie to czemu dzisiaj dworzec taki pusty?
Co się głupio pytasz? Dziś Boże Narodzenie, to każdy sobie siedzi w ciepełku przy pełnym stole, a my tu grzęźniemy na trzecim peronie.
Dobra, nie ma co narzekać. Jest jak jest, ale w sumie to głodny jestem. Nie masz czegoś?
Mam, ale ci nie dam.
Od ciebie to i tak bym nie wziął.
Co, brzydzisz się?
Nie wkurzaj mnie, dobra?
Bo co, no co mi zrobisz?
Uwaga, uwaga! Pociąg pospieszny z Nazaretu wjeżdża na tor ósmy przy peronie czwartym. Prosimy odsunąć się od torów i zachować ostrożność.
Z Nazaretu? Chyba im się coś pomyliło.
Przepraszam, że przeszkadzam.
A masz coś do jedzenia?
Tak, proszę.
Teraz już możesz przeszkadzać.
Dziś jest taki szczególny dzień, kiedy nikt nie powinien być smutny i opuszczony. Tu, w parafii, nieopodal dworca, organizujemy spotkanie dla wszystkich osób bezdomnych. Może przyjdziecie?
Wypchaj się, sam jesteś bezdomny.
A tak poza tym, to nie potrzebujemy żadnych świąt. Idź sobie. No co? Co tak stoisz? Już cię nie ma.
Gdybyście zmienili zdanie, to tu jest adres.
Robi się coraz zimniej.
I nudniej. Wolę, jak dworzec jest pełen ludzi. Wtedy coś się przynajmniej dzieje.
Tak wielu jest ludzi dookoła ciebie i dróg tak wiele na twój wybór czeka. Co z tego, skoro nikt z zapytanych nie wie, gdzie dojdziesz i w kim odnajdziesz człowieka. Więc tułasz się, wieczny wygnańcu losu, po świecie ogromnym, choć ciasnym jak cela, z uścisku której wyrwać się nie sposób, bo czas jak obroża na karku uwiera. To właśnie ciebie, człowieku, woła w tę noc, gdy samotność najbardziej boli. Każdy Puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. Tak wiele znamy słów, które nic nie znaczą, choć znaczeń ze sobą niosły tak wiele, bo każdy ich sens w ciemnych grach przeinaczą ludzie, żeby swoje osiągnąć cele. Więc teraz nie wierzysz, nie ufasz nikomu, kto hojnie cię miodem słów gładkich częstuje, bo wiesz, że im dalej go wpuścisz do domu, tym mocniej cię później cierni zdrady ukuje. To właśnie ciebie, człowieku, woła w tę noc, gdy samotność najbardziej boli. Każde puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. To właśnie ciebie, człowieku, woła w tę noc, gdy samotność najbardziej boli. Każde puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi.